W dzisiejszym doświadczeniu chciałabym pokazać Wam, że nawet tak powszechnie spotykana roślina, jaką jest kasztanowiec, może skrywać niezwykłą tajemnicę. Będziemy potrzebowali wody, najlepiej w wysokim naczyniu, kory kasztanowca, którą możecie kupić w sklepach zielarskich, i lampki U V. Wsypujemy odrobinę kory do wody. Następnie musimy zgasić światło i zapalić lampkę U V. Już po chwili w świetle U V widać tworzące się w wodzie niebieskie smugi. Jest za to odpowiedzialna substancja, która znajduje się w korze kasztanowca i nazywamy ją eskuliną. Natomiast zjawisko, które w tej chwili obserwujemy, nazywamy fluorescencją. Czy ktoś z Was wiedział, że kasztanowiec świeci w ciemności?